I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're too far away, you're too far away to help me now. So I'm counting down the days, counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead. I've been staring at the sun, staring at the sun in my eyes. I've been keeping on the run, keeping on the run every night. But you're too far away, you're too far away to see the signs. So I'm staring at the sun, staring at the sun till I'm dry. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything inside me now. Full speed ahead, far from the end, so I'm full speed ahead. Full speed ahead. Full speed ahead. Full speed, full speed now. Full speed, got the pedal down. Full speed, full speed now. Yeah, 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 yeah. Full speed, full speed now, now. Full speed, got the pedal down. Full speed, full speed now. Yeah, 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 yeah.
Nie.
Nie.
O, odsuń się, zrób mu wejście tylko, żebyś go nie zablokował. Dobra, i tak nie wejdzie, i tak wejdzie, pa. O. <laughs>
No, pusto.
No wszystko tutaj jest.
No tutaj.
Jest.
Ostatni. Saszka. Pozdrawiam również. Wejdzie kurwa sposób. Trzeba te ceki podokować.
S w drugą stronę też nie trafię.
Będą rób ten, filary rób od dołu, kurwa. Dobrze to <laughs> tutaj nie wyjebało, nie? To, że ten dach nie wyjebał.
Mhm.
No nie wiem. To wyjebało, to byśmy kurwa mieli tak lane. Trzeba by było dochować ceki z busta i sadzić na ściankę, bo ty byś się nie dostał. Jest tu.
Mówisz?
Budował się tam. Tam jest za tą ścianką tu. Ha!
<laughs>
<laughs>
O, wrogów, no fajnie.
Drzwi, drzwi, aplikuj, aplikuj, drzwi.
Bo jeden jeszcze na plecach był chyba. Pięć funt. Murował. Walimy normalnie.
A, jeszcze mo- tutaj jeszcze nie jest mur.
Bez szedł, no.
Dobra, jebniemy jedno, zobaczymy.
Mało ma. Nice, nice, nice.
Co tu jest? Coś tu będzie.
Czekaj. Grubo cek.
Tu trzeba iść na wprost. Tu na wprost są skrzynki.
No nie wiem, będziemy walić chyba po prostu na wprost i jebać to.
No.
Wezmę z ósemkę cek.
No bierz.
Bieg tu jakoś chłop, nie wiem jak. A to jakiś bambik jest. <laughs> Z łukiem tu skoczył.
Nie, nie przeskoczysz.
To dynamit rzuca. To skąd?
Na wprost walimy?
Mhm. Tu przede mną. Tu.
Chłop jest.
No to czekaj, on tutaj otwiera. Co tutaj można walić?
Sombrero mi założył.
Tu, bij, tu, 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 tu.
Koło tego. Ale gdzieś tam jest.
Też są skały, nie wiem czego.
Jest. Jest Patryk. Nie, to nie ja. Ja dopiero idę.
No.
O kurwa mać! Zbiera ceki. Zajebał wszystkich?
Nie.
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 Nasi biegają. Planty to nie wprost. Chcesz cukier, to M-kę masz.
Ceki leżą. Biorę kolejny, no.
Mordo, ile macie cek?
Wystarczająco.
Ilu was tam gra?
Kurwa.
Kim wy kurwa w ogóle jesteście?
Ale w sensie...
No i git.
Ceki weź grubczy, ceki.
Biorę pięć.
Daję salut, salut.
No też, kurwa, też.
Dobra. Koniec gierki.
Cztery biorę.
Trudno.
No to kurwa od muru to chociaż frajerze, nie kurwa siedzisz. Ja.
Jak tam panowie pikanie idzie?
O jaki beton kurwa tibijski, nie? To już jedna ceka jest. No beton tam. O kolego. Tak się będziesz bawić?
I tak beton pójdzie, no.
Leży.
A, nie poszło.
Dzięki.
Nie, ale ty jesteś kurwa takim debilem. Plantuj to, że normalnie kurwa.
<laughs>
Bo zajebał tak, że beton nie poszedł.
Ja pierdolę, pomogę wam.
Jeszcze jedną sadzę. Jak ja był wysadzisz jeszcze?
Plecy macie, wbiega.
Kurwa, Mike Tyson, ja pierdolę. Bronimy do końca. Chuj wam w dupę, chuj wam w dupę. Nyger, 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 nyger.
Plantuj te schowki.
Aha. Latarka i klepcie. Biorę tatą na zmianę.
dwanaście D to.
Wypierdalać, wypierdalać.
Potem kurwa.
Debilek, chodź, chodź za mną.
Nie się zrespią jeszcze.
Ja jak coś się zrespię.
Chodźcie, znaczy.
Wbiega z bazy, leży.
Zabiliście ich? Potem połóż, postawcie.
Leży.
Zamuruj. Masz D to było niby, ale nic więcej.
Powyrzucali też parę.
Ja podniosłem kurwa to co wyjebali.
I on, i on tylko dwa i pół staka tłuszczu i pięćdziesiąt niebieskiego.
dziewięćdziesiąt jeden. Zresztą musi się kilnąć mimo tego odru kurwa.
Dobrze, lekko bierz ich na łeb. Jak tam World był, panowie?
Klocki Lego poukładam sobie dzisiaj na śniadanie.
To nice, panowie, dobrze.
Postaram się.
Odru na razie ustawcie i klepcie.
Dobra, ja nie biję.
Czekaj, ja może...
Ty, a oni mogą coś mieć? Bo oni to w nocy zbudowali, albo rano.
Ale macy mają. Kurwa, nie mogę postawić na razie.
My im maszyny dzisiaj opróżniliśmy.
To jest... Postaw totem, zbuduj odro, ja booster robię od dołu.
No przecież masz to tam.
O, daj plecak, ale...
Zbuduj to odro też.
No ja zbuduję.
Łap.
Ale ja chcę taki zwykły. Daj mi zwykły.
Wziąłem odro, nie? Na razie ich nie ma.
Ale będę strzelał do nich. Oni tam są w środku? Ty, ale łatwo zrajdować to w sumie ty.
No dawać już tu.
No to nas tu trzech jest, <laughs> no nic by nie zrobił.
Dawaj ceki tu. Dawaj ceki tu.
Wszystkie?
Wszystkie to nie jest dziesięć.
Siedem biorę.
Dawaj mi.
Ja.
Dawaj, dawaj. Do przodu po prostu i rób tam. Weź te ceki jeszcze tamte.
Weź ceki, Alek, no.
No biorę. Rzucam wam ceki.
Masz. Stawaj tam kurwa już ten. Możesz? I w lewo, w lewo odbijaj tymi cekami, w lewo. Dobra, i wskakuj. Kurwa. Rób czy...
<laughs>
Specjalnie położyłem wszystkie, żeby można było zdefować i tam zaplantować od razu.
One more.
Już defuję. Kurwa! Da się to przeżyć? Jak da się przeżyć, to wskoczcie.
Tak.
O kurwa, jest. Są rzeczy, są rzeczy.
Dobra.
Zmieńcie totem. I tego totemu...
Nie mam.
Drewno, burek. E, mam.
Weź na tą cekę. Kurwa, bo tego drugiego totemu nie mamy, więc oni tak to mogą wejść. A jak mamy na drugim totemie odro, no to na drugim mają. Te rzeczy może kurwa do, do, do naszej odro przynieśmy rzeczy.
Stoi nasz.
Zrób boosta do naszego odro.
No stoi to tam. Zrób sobie. Wybieram tutaj zabrać stąd.
Weź ważniejsze. Amo też weź. Defuj te ceki już. Chodź sobie grubciu, boosta zrobisz. Zamuruj ten totem tam, żeby od tego drugiego się nie mogli odmurować.